No i witam wszystkich, ja jestem Robert. Jest niedziela, na tydzień przed EDK. Ja właśnie wziąłem, objechałem drugi wariant na Wiżajny. No i cóż, no i chciałem zaprosić wszystkich do uczestnictwa w tym roku w Ekstremalnej Drodze Krzyżowej. Do wyboru będzie 6 tras. Każdy, myślę, znajdzie sobie coś dla siebie. Zapraszam do uczestnictwa, do zmierzenia się z własnymi słabościami, do podjęcia wyzwania, do takiej formy przeżywania Wielkiego Postu i do zobaczenia na trasie. Ja powiem szczerze, moje pierwsze EDK, 2015 rocznik i tak jakoś zostało. Dla mnie Wielki Post wiąże się stricte właśnie z podjęciem tego trudu, tego wyzwania, całonocnego marszu. Nie jest to tylko forma sprawdzenia się fizycznego, bo gdybym miał iść, to raczej bym <laughs> tak sam z siebie się nie wybrał. Zawsze dobrą robotę robią rozważania. W każdym roku na inny temat. Zawsze w nich coś po nich zostaje w głowie. No i takie powiem, że to jest dosyć, no, jak to ładnie powiedzieć, może nie ekstremalne, ale interesujące przeżycie. Doświadczenie własnej słabości, doświadczenie zmęczenia. Inaczej się przeżywa drogę krzyżową, kiedy ty sam upadasz po raz drugi, trzeci. Nie masz już sił, żeby iść. Myślisz tylko, żeby się najchętniej położyć, zabrać do chałupy. Nogi ci odcina. A tu jeszcze trzeba walczyć do końca. Iść. Nie poddawać się. To pozwala chociaż na chwilę zbliżyć się do tego cierpienia, choć to naprawdę to jest tyciutko. Zbliżyć się do tego, co czuł Jezus podczas swojej drogi krzyżowej. No i to doświadczenie zmienia. Dzięki temu można stać się lepszym człowiekiem, przemyśleć różne kwestie w swoim życiu, uporządkować pewne sprawy, odciąć się od Facebooka, od innych rzeczy, które nam zabierają czas, skoncentrować się na swoim życiu, na modlitwie, na spotkaniu z Bogiem.
I tego też wszystkim uczestniczącym w tej Ekstremalnej Drodze Krzyżowej w tym roku życzę. Ja akurat wybrałem warianty na Wiżajny. Takie stworzyłem przez Suwalski Park Krajobrazowy. Pierwszy wariant po górach, drugi taki bardziej już terenowy zrobiłem w tym roku. Dla mnie to jest taka trochę symbolika akurat, bo to góry, czyli wspinamy się, pokonujemy jakieś przewyższenia, podchodzimy pod coś, żeby osiągnąć jakiś cel. Mierzymy się z jakąś trudnością konkretną, jakimś wyzwaniem. Takim wyzwaniem może być na przykład ukończenie studiów, może być małżeństwo, mogą być inne rzeczy w życiu, które nas mogą na pierwszy rzut oka przerosnąć, a potem jednak znajdujemy siłę, żeby stawić im czoła. Czasami jest tak, że się nie spodziewamy, co będzie za zakrętem. Liczymy, że droga będzie łatwa, prosta, przyjemna, a jednak trzeba uważać. I iść rozważnie do celu. Bez względu na wszystko. Także zapraszam do wybrania jednej z tras i do zobaczenia 5 kwietnia o godzinie 21, a kto chce, to i wcześniej. O 19:30 będzie rejestracja, odbiór pakietów. No i co? I potem wyruszenie na trasy. Ja pozdrawiam i do zobaczenia. No. Czwarta rano. Trzeba na Suwałki się zbierać. To taki mały backstage, mój rower do pokonywania dzisiejszej trasy. Mówię, Ekstremalna Droga Krzyżowa ma coś w sobie, że akurat, że bez względu na to, czy jesteś gorliwym, wierzącym katolikiem, czy być może gdzieś jesteś na uboczu tego kościoła, albo poszukujesz, albo wątpisz, nie wiesz do końca, czy ten Pan Bóg istnieje, czy nie, to zawsze, zawsze jest coś w tym Ekstremalnej Drodze Krzyżowej, że przyciąga, że się chce w niej uczestniczyć. I zawsze się coś dla siebie wynosi z niej. Także pozdrawiam jeszcze raz i do zobaczenia.